No moi drodzy, powiem wam szczerze, całkiem niezły maraton magazynowy nam się zrobił pod koniec tego tygodnia, 3 dni z rzędu, a dzisiejszy finał wcale nie jest najgorszym z tych dni. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jest, Owen był tutaj, moi drodzy, w czwartek. Wczoraj wpadła mega niespodzianka, jaką jest nowy magazyn LEGO Duplo, a dzisiaj lecą dwa kolejne magazyny. Fakt, ja je już miałem wczoraj, ale no stwierdziłem, że Duplo zasługuje na osobny odcinek ze względu, wiecie, no kurczę, nowy magazyn na rynku. Co z tego, że Duplo, ale nowy magazyn i
Powiedz na osiedlu.
wcale nie taki zły, moi drodzy. Wiem też, że niektórzy z was dzisiaj spodziewali się, co prawda, Cybersmoka. Niestety minimalnie czasu mi zabrakło, wiecie, nie chciałem czegoś na szybko w ostatnich sekundach łatać, wydawać czegoś nie tak, jak mi się widziało, więc no wybaczcie, tydzień jeszcze wytrzymacie, za tydzień jest już na stówę. Natomiast na stówę te magazyny, to znaczy City mamy już w kioskach, a Star Wars będzie lada chwila w przyszłym tygodniu. Powiem wam szczerze, jestem lekko zaskoczony, bo hierarchia trochę mi się odwróciła, ale po kolei. Magazyn Star Wars to numer 7 na 2022 i bezmienna cały czas jeszcze przynajmniej cena 14,99. Co ważne, dostajemy również tutaj kartę z Ahsoką oraz żołnierzem klonem. Jeżeli chcecie zbierać wszystkie, no to wiecie, że musicie również i to kupić. Magazyn to już klasyka, czyli przepełnienie komiksami, trikami z mocami. Pojawia się również i Luke, trochę w temacie, no jak Skywalker Saga normalnie tu mi przed oczami wyskoczyła, jakby nie to, że przed chwilą skończyłem grać w kolejny epizod na moim kanale gamingowym, gdzie was serdecznie zapraszam. Przyglądamy się tutaj AT-ATowi, troszkę zagadek, troszkę łamigłówek, instrukcja dwustronna naszego brzeszczota, no i przede wszystkim tutaj w drugim komiksie sam brzeszczot się pojawia. Jeżeli jesteście ciekawi kolejnego numeru, tak jest, wiem, wszyscy czekaliście tylko na tą minutę filmu, by potwierdzić to info i poznać datę. 5 lipca Darth Maul, moi drodzy, pojawia nam się w gazetkach. Ajajaj, ależ to będzie gorący numer i ależ wiele bucików będzie wtedy gorących, jak będą biec do sklepu tak szybko, by to wszystko wykupić. Nie ma konkursu, to tak jeszcze w gwoli ścisłości. 5 lipca to dopiero będzie fajny dzień, dzień przed urodzinami mojej narzeczonej, więc już wiem, co jej kupić. W sensie nie przyjmie tego, ale ja sobie to wezmę, nie? <laughs> Lego City natomiast to również 14 zł 99 groszy. Numer tutaj jest akurat szósty i w środku znajdziemy niby strażaka składem, ale powiem wam szczerze, ja jestem zaskoczony i nie lekceważyłbym tego numeru, o czym troszkę zaraz. Jeszcze zapowiedź, no ale to chyba większość z was już wie. Właśnie, może ten 17.06 będzie dobrą okazją, by rozpocząć granie w Minecrafta na moim kanale gamingowym, co? Już kiedyś grałem, może wrócimy dokładnie tej daty.
Piszcie w komentarzu, co sądzicie, czy to dobra data, czy zła. Tutaj podobnie zagadki, łamigłówki, plakaty. Czy jeszcze jest nas w stanie wydawnictwo czym zaskoczyć? Oczywiście, powoli gdzieś tam się upgrade'uje, powoli polepsza się z numeru na numer, ale to nie jest rewolucja, a naturalna ewolucja. Tutaj natomiast, no już widzicie, co będzie w przyszłym, to już dobra. Miałem pokazać wam konkurs, ale moi drodzy, już 1 lipca 25 elementów, też trochę mech. No taki klimat, wiecie, wakacyjny, jednak policja na wodzie, ale zobaczymy, co będzie. Natomiast tutaj macie dwa konkursy o takie oto nagrody do wygrania. Wiecie, ten numer aktualny też zlekceważyłem, więc może być, że tego trochę olewam, a okaże się też świetny. Dlaczego go zlekceważyłem? Już wam powiem. Aczkolwiek może jednak zacznę sobie od brzeszczota. Czy można mnie nazwać fanem brzeszczota? No chyba tak, moi drodzy. Nie tylko mam tego oryginalnego, później zbudowałem sobie po tym oryginalnym własnego Microfightera w czasach, gdy jeszcze Microfighter oficjalnie nie był ogłoszony. Gdy ten oficjalnie wyszedł, również go nie było opcji. Zakupiłem i posiadam. No i teraz jeszcze wyszedł taki, więc posiadam wszystkie brzeszczoty, jakie wyszły w historii. Oczywiście nie mówię o tym brzeszczocie nowym, który jest przerobiony z Naboo Fightera N1, ale wiecie, spokojnie, kto wie, z czym się tu spotkamy, to jest na pewno kupa ciekawych elementów, bo nie tylko tutaj dwa takie nadrukowe, to nie jest częste, a w przypadku, jeżeli często budujecie mocki właśnie jakichś statków i tak dalej, to się na pewno przyda. Zdziwiło mnie też tutaj ten element, że on jest w kolorze Bright Light Orange, czyli ten takim śmiesznym pomarańczowym. Tutaj dwa, jeszcze to wam muszę to odczepić, byście w pełni zobaczyli. Te elementy są ciekawe, bo one tutaj są z takim naplejciku takim przytwierdzone. Dwa tutaj te silniki. Innymi słowy, jeżeli sobie lubicie przymocować jakiś stateczek, to jest to właśnie brzeszczot, który wam się przyda. Jezu, tak się chłopie trzymałeś, a przyszła recenzja i się rozpadasz w rękach po prostu jak jakaś podróbka, no dobra. Coś mnie boli, to faktycznie tu ten element, on oczywiście na jednym jumperze tu się troszkę kiwa, ta kapsuła ratunkowa i generalnie wiecie, nie jest to jakiś mikromodel, który urywałby nam głowę, nawet z tej perspektywy jest, powiedziałbym, mocno płaski i niezbyt fajny. Tu jeszcze powinno być przedłużone to trochę w dół, ale ze względu na elementy zdecydowanie myślę, że warto rozważyć jego zakup, ale raczej tylko na elementy, bo tak na półce, no nie oszukujmy się, niczego nie urywa, a nawet minimalnie trzeba naciągać, że on właśnie jest brzeszczotem. Moi drodzy, natomiast jeżeli chodzi o drugi pojazd, powiem wam szczerze, jestem w szoku, bo mi wyglądał taki, wiecie, mech kład, nie? Tymczasem zupełnie nowy kolor, z którym ja się nie spotkałem. Ani kamera go nie oddaje, no i to nawet tu widać, bo nawet na obrazku tutaj mi to wygląda po prostu jakiś, wiecie, ten klasyczny żółty, ten taki pożółkły, sianowy, nie? Tymczasem w ogóle ja otwieram pakowanie, mówię, co jest? Jakiś misprint, jakiś błąd? A to naprawdę wali mocno po oczach, jak prawdziwa kamizelka ratunkowa. Niesamowity jest wręcz ten kolor. Nie jestem pewny, bo wiecie, jak to się będzie budowało za kilka lat, gdy kolor zniknie, a w instrukcji go dobrze nie widać. No ale dobra, to już życie zweryfikuje. Natomiast tak jak mówię, nie tylko ten kolor mnie tu zachwycił, ale i również czarne kołpaki, których ja nigdy tutaj w życiu nie miałem. Felgi bardziej.
To jest też coś, czego nie posiadałem. W związku z tym, no niby kładzik jak to kładzik, ale kilka elementów, których nie miałem, przede wszystkim to odblaskowe, robią na mnie wrażenie. Strażak taki młodziak, bez wąsa, bez zarostu, prosty strażak, znaczy w sensie prosty wyglądowo oczywiście. No i tutaj ten odblask nawet nie jest tak odblaskowy jak ten odblask tam. Innymi słowy, myślałem, że to będzie taki po prostu kolejny do kolekcji, kolejny na części pojazd. Tymczasem on mi na pewno zostanie niezburzony, a ten oto brzeszczot pójdzie na części. To po raz kolejny pokazuje, że nie warto lekceważyć tych magazynów, bo częstokroć możemy się zaskoczyć. Jestem ciekaw, czy któryś z tych magazynów was zaskoczył. Pamiętajcie, City już jest, Star Wars w przyszłym tygodniu nam się pojawia. Co sądzicie? Czy kupujecie, czy jednak zostawiacie wszystkie pieniążki na Dartha Maula, który już niebawem, no pozamiata srogo. No na pewno top 7 numerów w tym roku gazetek to nie ma chyba innej opcji. Czy jest opcja, żebyście tu byli i nie zostawili subskrypcji? Pewnie tak, ale mi będzie miło, jeżeli postąpicie zupełnie inaczej, także będę wdzięczny. Tak jak i będę wdzięczny za odwiedzenie innych kanałów, chociażby gamingowego, no bo no właśnie, tam się trochę podziało na WTF-ie. Też zajrzyjcie i usłyszcie o tym końcu. Bye!